Jorge Mario Bergoglio, znany szerzej jako papież Franciszek, umarł w trakcie rytualnego sezonu poświęcenia dla Baala. To nie jest przypadek. To celowy, mroczny znak zaplanowany przez tajne siły świata. Papież odszedł podczas 13-dniowego okresu przygotowań, trwającego od 19 kwietnia do 1 maja. Okres ten jest częścią satanistycznego święta poświęconego Bogu ognia, Baalowi, co oznacza, że jego śmierć wpisuje się w ich głęboki, demoniczny rytuał. Ten czas zbiega się z tajemniczym i okultystycznym czasem poświęcenia. 40 dniami wzmożonych rytuałów, zaczynających się 22 marca i trwających do 1 maja. To nie jest przypadek, to cała część zaplanowanego mrocznego rytuału, którego celem jest otwarcie furtki dla nadchodzącego fałszywego proroka, Antychrysta. Według tajnych kręgów ceremonia śmierci papieża ma wprowadzić chaos. Chaos, który przygotuje grunt pod wielki objaw. Moment, gdy pochwycą świat i zjedzą go w jego własnych grzechach. Czerwona jałówka już została złożona w ofierze podczas rytuału oczyszczenia, który według przekazów okultystycznych otwiera drogę do odbudowy trzeciej świątyni. Wszystko jest na swoim miejscu, wszystko idzie zgodnie z ich mrocznym planem. Każdy element tej okultystycznej gry został ustawiony. Nieważne, czy wierzysz, czy nie, globalne elity kontrolujące ten świat postępują według starożytnych proroczych schematów. W ich oczach to wszystko jest częścią nieuchronnego końca, wielkiego żniwa energii, którą mają przejąć, aby zyskać władzę nad światem i nami wszystkimi. Sezon śmierci papieża to niezwykłe wydarzenie, lecz rytuał pełen demonicznych znaczeń. Ofiara z czerwonej jałówki to symboliczny krok w kierunku budowy więzi z mrocznymi siłami, które planują przejąć władzę. Cała ta scena jest częścią dokładnie rozpisanego planu na końcowe starcie dobra ze złem. Wiele wskazuje na to, że świat wkracza w najbardziej mroczne czasy, które będą rozgrywać się na oczach milionów, choć większość tego nie zauważa.
Przyszłość jest już napisana, a to, co się dzieje, to rytuał końca, walki światła z ciemnością, w której zwycięstwo może okazać się najbardziej przerażające z możliwych.